Rozdział pierwszy. Wielka loteria w Żabce. Paweł, chodź tu szybko. Nie uwierzysz, co Żabka zrobiła. Krzyknął Piotrek tak głośno, że aż kot zeskoczył z parapetu i uciekł w najciemniejszy kąt pokoju. Paweł, młodszy i zawsze gotowy na przygodę brat, przybiegł zziajany. Czemu tak krzyczysz? Co się stało? Żabka wypuściła rakietę w kosmos? A może rozdaje za darmo wojanki? Piotrek tylko machnął ręką. Nie, nic z tych rzeczy, patrz! Na ekranie komputera mieniła się wielka kolorowa grafika. Łap giga Foodziki w Żabce dzięki zdrapce. Paweł usiadł obok. Jego oczy rosły z każdym nowym zdaniem, które czytali razem na głos. Foodziki to wesoła ekipa, która postanowiła uciec z Żabki i narozrabiać. Złap je wszystkie i sprowadź do świata rzeczywistego z pomocą zdrapki. Żeby dostać zdrapkę, trzeba zrobić zakupy za minimum 30 zł. Pod zdrapką mogą być gigapluszaki, breloki, przekąski, napoje, bony, a nawet jak nic się nie wygra, to i tak dostaje się naklejkę z Foodzikiem. To i tak super, naklejki też są fajne, powiedział Paweł, choć w głowie miał już wizję ogromnego pluszaka stojącego na jego półce. Kiedy zjechali niżej, zobaczyli zdjęcia nagród. Piotrek aż gwizdnął z wrażenia. Ua! One są ogromne! Mają aż 120 centymetrów. Są prawie większe od ciebie, a do tego są mięciutkie i kolorowe. Na ekranie pojawiały się po kolei wszystkie Foodziki wraz z krótkimi opisami. Czaruś, trójkątna kanapka mądrala, który zawsze ma ciekawe pomysły, bardzo bystry i kumaty, rozwiąże niemal każdy problem. Dożek, hot dog, najstarszy z Foodzików i najlepszy kumpel Slajsika, z którym tworzą duet dwóch rozrabiaków. Uwielbia fikać, skakać, biegać i robić wokół siebie sporo zamieszania. Frytka, najmłodsza w ekipie, ale poziomem rozbrykania nie odstaje od reszty. Często podbiera sos Dożkowi. Z nią nigdy nie poczujesz nudy. Bułas, burger z uśmiechem, najodważniejszy z Foodzików, któremu nie straszne są żadne wyzwania. Uwielbia żartować, a gdy tylko ktoś go rozśmieszy, zaraża śmiechem wszystkich wokół.
Slajsik, zadziorny kawałek pizzy z naprawdę dobrym sercem. Zawsze można liczyć na niego i na jego humorek. Paweł dotknął palcem monitor i wskazał na Czarusia. Ten jest najlepszy, ale bym go przytulał. Patrz, jaki fajniutki. Byłby idealnym strażnikiem mojego pokoju. Piotrek natychmiast dotknął Slajsika. Ja to bym chciał tego. Jak wygram, to postawię go na łóżku i będzie pilnował moich gier. Chłopcy tak się zapatrzyli, że niemal zapomnieli mrugać. Po chwili Piotrek znowu przewinął stronę. Patrz, to nie koniec. Jest jeszcze gra w Robloxie. Łap Foodziki. Bohaterami są Czaruś, Dożek, Frytka, Slajsik i Bułas. Trzeba złapać jednego z nich i jak najdłużej go utrzymać. No to odpalaj! Zaraz ją przetestujemy! Zawołał podekscytowany Paweł, skacząc na krześle jak gumowa piłka. Gra się uruchomiła i natychmiast z głośników popłynęła wesoła muzyczka. Kolorowe Foodziki przeskakiwały po mapie, a chłopcy gonili je z piskiem i śmiechem. Łapię frytkę! Łapię frytkę! Krzyczał Paweł. O nie, teraz ja jestem Slajsikiem! Ratuj się, kto może! Śmiał się Piotrek, uciekając przed całą chmarą graczy, która biegła za nim jak stado głodnych hipopotamów. Raz Piotrkowi udało się nawet wygrać rundę i uniósł triumfalnie ręce. Ha! Widzisz? Jestem urodzonym mistrzem Foodzików. Paweł przewrócił oczami, ale też się uśmiechnął, bo w głębi duszy był dumny z brata. Potem wspólnie oglądali skiny dla graczy w motywie Foodzików, czyli nakładki zmieniające wygląd postaci. Ale super byłoby mieć takiego ogromnego pluszaka naprawdę, a nie tylko w grze, westchnął Piotrek. No, takiego gigantycznego, który by nas pilnował, dodał Paweł, zataczając w powietrzu szerokie koło rękoma. Chwilę siedzieli w milczeniu, chłonąc tę wizję, aż w końcu Piotrek się wyprostował, jakby właśnie wpadł na genialny plan. Dobra, koniec tego gadania. Marzenia są po to, by je spełniać. Ja zdobędę go pierwszy.
Paweł aż podskoczył. Co? Niby jak? Chyba w twoich snach. To ja pierwszy wylosuję Foodzika. Możemy się nawet założyć. Piotrek uniósł brew. Zakład przyjęty. Slajsik będzie mój. Może i tak, ale najpierw ja wygram czarusia, odpowiedział Paweł, stukając palcem w monitor. I tak właśnie zaczęła się ich wspólna, a może raczej niezwykle osobna przygoda. Bo choć obaj pragnęli zdobyć Giga Foodzika, to zamiast współpracować, postanowili działać na własną rękę. Czekała ich wielka zabawa, wielkie emocje i jeszcze większe kłopoty. Rozdział drugi. Ostra rywalizacja. Od dnia, w którym chłopcy postanowili zdobyć swoje wymarzone Giga Foodziki, w domu zaczęło się dziać coś dziwnego. Coś, co mama nazwała później wielką bitwą o zdrapki. Piotrek ruszył do akcji jako pierwszy. Wyciągnął swoje pudełko z oszczędnościami, pełne drobniaków, zagiętych banknotów i starych biletów do kina, których jakoś nie chciał wyrzucić. To inwestycja, a nie wydatek. Mruknął z poważną miną, jakby właśnie kupował dom, a nie garść batoników. W Żabce lądował tak często, że sprzedawczyni od progu zaczęła do niego wołać. O, kolejna misja zdobywania fudzików? Piotrek wydawał pieniądze lekką ręką. Nie liczył się z kosztami. Brał wszystko, byle tylko rachunek wynosił 30 złotych lub więcej. W jego koszyku lądowały chipsy, żelki, batoniki, gazowane napoje, jakieś dziwne chrupki, których nawet nie lubił. Dwa razy wydał nawet 90 złotych, by dostać 3 zdrapki i mieć większe szanse. Na początku było super, ale po kilku dniach brzuch Piotrka zaczął protestować. Uff, chyba trochę przegiąłem. Te żelki były ostatnimi, jakie mogę w siebie wcisnąć. Jęknął, obejmując się za brzuch. Jednak pomimo sporych wydatków i bolesnego bólu, ciągle nic nie wygrywał. Drapał zdrapki z uporem maniaka, ale pod nimi kryły się jedynie naklejki, bony na zakupy, orzechy, ciepłe hot dogi albo batoniki, których miał już po dziurki w nosie i na samą myśl o nich robiło mu się niedobrze.
Jego oszczędności szybko się kurczyły. Po tygodniu był zmęczony, rozczarowany i czuł się tak, jakby cały świat uwziął się na jego wymarzonego slajsika. To niesprawiedliwe, mruknął pewnego wieczoru. Wydałem tyle kasy i dalej nic. Chyba szczęście mnie opuściło. Paweł działał zupełnie inaczej niż brat. Obrał bardziej rozważną strategię. Zamiast marnować swoje pieniądze, wyspecjalizował się w jednej rzeczy. Byciu idealnym towarzyszem zakupowym. Gdy mama tylko westchnęła. Muszę jutro iść po chleb. Paweł już stał obok. Do Żabki? Pójdę z tobą. Pomogę ci. Mogę nieść chleb. Albo nawet dwie torby z zakupami. A kiedy mama nic nie mówiła, Paweł podchodził do niej z miną niewiniątka i zagadywał. Mamo, nie brakuje przypadkiem czegoś w lodówce? Może mleka, jogurtu, pomidora? Moglibyśmy pójść do Żabki. Mama podejrzewała, że coś jest nie tak, ale Paweł był bardzo przekonujący. Problem w tym, że zakupy w domu nie odbywały się codziennie. Paweł zaczął więc kombinować. Pewnego wieczoru, gdy mama robiła kolację, zawołała: Gdzie jest ser? Przecież kupowałam go wczoraj. Paweł zamarł, bo ser leżał w koszu, przykryty ręcznikiem papierowym. Oprócz niego schował również szynkę, a dzień wcześniej wylał do zlewu cały karton mleka. Jedzenie znikało niepostrzeżenie z lodówki, żeby mama myślała, że trzeba po nie iść i wysyłała Pawła, który zawsze był pierwszy do robienia zakupów. Dzięki temu dostawał swoje zdrapki. Miał ich wprawdzie mniej niż Piotrek, ale przynajmniej nie wydawał własnych pieniędzy. I choć liczył na czarusia, wciąż trafiał tylko małe nagrody. Raz wygrał hot doga, innym razem migdały, których wcale nie lubił. Potem rogalika, a później soczek Tymbarka. Jednak ani razu nie udało mu się wylosować żadnego Foodzika. Tak jakby los się na niego uwziął za nieczystą grę. W końcu Paweł pomyślał, że potrzebuje więcej szans, bo jego pomysł, choć skuteczny, to zbyt wolno przybliżał go do nagrody. Zaczął wyrzucać coraz więcej rzeczy, nie myśląc o tym, że marnuje mnóstwo dobrego jedzenia. Pewnego dnia, gdy stał przed otwartą lodówką z masłem w ręce, Do kuchni wszedł Piotrek. Rozejrzał się po rozsypanych produktach, otwartym koszu i zdał sobie sprawę z tego, co brat robi. Mamo, mamo, chodź szybko! Paweł wyrzuca jedzenie do śmieci. Zawołał głośno. Mama natychmiast przybiegła do kuchni. Stanęła w progu, patrząc na to wszystko z niedowierzaniem. Paweł, co ty wyrabiasz? Chłopiec zesztywniał. Wiedział, że został przyłapany. Mama spojrzała na niego surowo, a w jej oczach pojawiło się rozczarowanie zachowaniem syna. Paweł, marnowanie jedzenia jest niedopuszczalne. W wielu miejscach na świecie ludzie nie mają co jeść, a ty lekką ręką się go pozbywasz. Nie mówiąc już o tym, że wyrzucasz po prostu moje pieniądze i ciężką pracę do kosza. Nie wolno tak robić. Jestem zawiedziona twoim postępowaniem. A potem dodała słowa, które dla Pawła były jak grom z jasnego nieba. W ramach nauczki przez jakiś czas nie będziesz chodził ze mną na zakupy. Może wtedy docenisz wartość jedzenia. Chłopiec stanął jak wryty. Uczucie złości rozlało się po jego ciele. Po chwili ustąpiło poczuciu wstydu i bezsilności. Ale ja tylko chciałem, szepnął, ale nie potrafił wydusić z siebie nic więcej. Z zazdrością obserwował, jak Piotrek zajmuje jego miejsce i zdobywa dodatkowe zdrapki za zakupy. Z czasem rywalizacja między braćmi zamieniła się w prawdziwą wojnę. Zaczęli kłócić się o wszystko. Kto pójdzie do sklepu? Kto dostanie zdrapkę? Kto ma większą szansę na wygraną? Kto pierwszy zdobędzie wymarzonego Foodzika? Oszukujesz, a w dodatku marnujesz jedzenie, krzyczał Piotrek. A ty specjalnie podlizujesz się mamie Lizusie i jesteś kapusiem, odpowiadał ze złością Paweł. W końcu nadszedł dzień, który stał się kulminacją ich małej wojenki. Piotrek wrócił z Żabki, wbiegł do pokoju i z triumfalnym krzykiem rzucił na łóżko wielkiego burgera Bułasa. Mam, wygrałem, w końcu mi się udało! Paweł patrzył w osłupieniu na ogromnego pluszaka, na jego wielki uśmiech, na miękkie, puchate bułeczki, które aż się prosiły, żeby je przytulić. I nagle poczuł coś nieprzyjemnego w środku.
Palące kłucie pod żebrami, które robi się wtedy, gdy bardzo się czegoś chce, a nie można tego mieć. Zakręciło mu się w brzuchu, a serce zaczęło szybciej bić. Zazdrość zalewała jego myśli z prędkością światła. Kiedy Piotrka nie było w domu, Paweł zakradł się do jego pokoju. Popatrzył jeszcze raz na Bułasa, a potem w przypływie gniewu i rozpaczy chwycił nożyczki i zniszczył go. Kiedy Piotrek wrócił i zobaczył, co się stało, krzyk wstrząsnął całym mieszkaniem. Paweł, ty złośliwcu! Rzucił się na brata. Obaj zaczęli się szarpać. Dopiero mama ich rozdzieliła. A wtedy Piotrek pobiegł do pokoju z płaczem, trzaskając drzwiami tak mocno, że aż spadła z nich jedna naklejka. Od tej chwili nie odzywali się do siebie ani słowem. W domu zapadła cisza, taka, która boli bardziej niż najgłośniejszy krzyk, a w powietrzu unosił się chłód, smutek i poczucie, że w tej walce obaj ponieśli porażkę. Rozdział trzeci. Prawdziwy skarb. W domu było tak cicho, że aż echo odbijało się od ścian. Piotrek siedział na podłodze w swoim pokoju, tuląc w rękach strzępki swojego ukochanego Foodzika. Jego oczy były całe czerwone i spuchnięte od płaczu. Łzy kapały mu na podarte skrawki maskotki. Paweł stał w korytarzu i patrzył na tę scenę ze ściśniętym sercem. I nagle poczuł coś, czego wcześniej nie czuł. Delikatne ukłucie w środku, jakby ktoś dotknął jego duszy. Zrozumiał, że przesadził, że zazdrość go zaślepiła i sprawiła, że stracił to, na czym najbardziej mu zależało. Brakowało mu Piotrka, ich wspólnego śmiechu, zabaw i wygłupów. Żadna maskotka, nawet największa na świecie, nie była warta straty brata. Przełknął gulę w gardle i zebrał w sobie całą odwagę. Przepraszam, ja wiem, że zrobiłem głupstwo. Wydusił z siebie z trudem. Piotrek tylko schował twarz w rękach, jakby słowa brata w ogóle do niego nie dotarły. Paweł stał w drzwiach, lekko zaskoczony. Wydawało mu się, że jak powie przepraszam, to wszystko wróci do normy, że brat się uśmiechnie i mu wybaczy. Tak jak było zawsze.
Ale Piotrek nie podniósł nawet głowy. Siedział skulony, trzymał w rękach resztki swojego ukochanego pluszaka i płakał dalej. Młodszy brat poczuł, że musi zrobić coś więcej, coś od serca. Pobiegł do swojego pokoju i chwycił świnkę skarbonkę. Chował w niej swoje oszczędności. Całe 180 złotych. Wszystko, co udało mu się uzbierać przy okazji urodzin i różnych świąt. Mamo, chodź ze mną do Żabki, muszę coś naprawić. Mama spojrzała na niego uważnie. Zobaczyła w jego oczach, że to nie kolejny kaprys. Rozumiem. Uśmiechnęła się delikatnie i wzięła go za rękę. Chodź, synku. W sklepie Paweł robił zakupy dla domu, chcąc w ten sposób wyrównać straty, których narobił, wyrzucając jedzenie. Wziął chleb, mleko, ser, szynkę, jogurty, owoce, makaron. Wszystko, co było potrzebne. Kasjerka nabiła rachunek. Wyszło równo 180 złotych, jakby los to wszystko z góry zaplanował. Paweł dostał za to 6 zdrapek. 6 szans, by naprawić to, co zepsuł. Serce waliło mu jak bębenek do Boscha. Proszę, proszę, niech się uda. Muszę go wylosować, powtarzał w myślach. Wziął monetę od mamy i zaczął ostrożnie drapać. W pierwszej zdrapce wylosował bon na zakupy, w drugiej rogalika. Sięgnął po trzecią i czwartą, które skrywały naklejki fudzików. Jednak nie tego szukał. Zrobił chwilę przerwy, jakby chciał odwrócić zły los. Moneta znów poszła w ruch, ale piąta zdrapka dała mu jedynie soczek na pocieszenie. Została ostatnia. Paweł zdrapywał ją tak delikatnie, jakby trzymał w rękach kruche jajko. Łzy napłynęły mu do oczu. Zacisnął usta. Zdrapka była pusta. Chciał być dzielny, ale jego serce skurczyło się jak balonik bez powietrza. Wziął zakupy, chciał już wyjść. Kiedy nagle: „Ej, młody!” usłyszał za sobą. Odwrócił się i otarł łzy rękawem. Za nim stał mężczyzna z torbą. Nie chcesz może mojej zdrapki? Dostałem jedną za zakupy, a mi maskotki nie są potrzebne. Paweł aż zamarł. Oczy mu się zaświeciły. Naprawdę? Mogę? Pewnie, bierz. Mam nadzieję, że ci się poszczęści. Paweł aż podskoczył z radości. W jednej chwili zrozumiał, jak dużo szczęścia daje dzielenie się z innymi.
Wziął zdrapkę w dłonie. Ręce mu drżały jak galaretka malinowa. Proszę, proszę, to dla mojego brata, wyszeptał w myślach. Zaczął ostrożnie zdrapywać, powoli, bardzo powoli. Zamknął oczy, żeby nie patrzeć, a gdy skończył trzeć, otworzył je i omal nie padł z niedowierzania. Na zdrapce błyszczał obraz pizzy slajsika, wymarzonego Foodzika Piotrka. Chłopiec aż krzyknął z radości tak głośno, że pani robiąca zakupy upuściła karton mleka na podłogę. Paweł wleciał do domu jak tornado. Piotrek dalej siedział na podłodze, tuląc strzępy swojego pluszaka. Młodszy brat uklęknął przed nim. Piotrek, to dla ciebie! Jeszcze raz przepraszam, zachowałem się jak bałwan. Wyciągnął nowiutkiego, pachnącego Foodzika. Piotrek uniósł głowę. Jego oczy zrobiły się wielkie jak 5 złotych. Nie gadaj, to dla mnie. Tak, przepraszam, już nigdy, nigdy więcej. Nie pokłócimy się o taką głupotę. Piotrek rzucił się bratu na szyję. Przytulali się długo, tak długo, aż cały smutek wyparował. Bracie, wyszeptał Piotrek, żadne zabawki nie są ważniejsze od nas. Każdą rzecz można kupić, natomiast relacja nie jest na sprzedaż. Teraz to wiem. Zrozumiałem to dzięki Foodzikom, odpowiedział Paweł. Obaj podjęli rozsądną decyzję, że już więcej nie będą rywalizować, a zamiast tego połączą siły. Od tej pory wspólnie chodzili z mamą na zakupy. Czasem zrzucali się po 15 złotych, żeby kupić coś potrzebnego do domu i dostać zdrapkę. I już więcej nie zmarnowali ani jednej złotówki. Po pewnym czasie los docenił ich zmianę i postanowił się do nich uśmiechnąć. Trafili drugiego Foodzika, Frytkę, a potem trzeciego, Czarusia, o którym marzył Paweł. Wieczorami bawili się razem w łap Foodziki, skacząc po kanapie, wymyślając zabawne głosy swoich pluszaków i śmiejąc się do rozpuku. Bracia zrozumieli, że prawdziwym skarbem jest miłość, zaufanie i więź między rodzeństwem, a nie maskotki lub inne zabawki. Nauczyli się, że warto jest się dzielić i współpracować, bo razem można zdobyć wszystko.
Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.